Cześć, z tej strony Ewa Woj. Jestem projektantką odzieży i pasjonatką szycia. Od lat zarabiam na krawiectwie jako właścicielka firmy ultraMaszyna oraz projektantka odzieży sportowej dla marki BeShaped. W tym odcinku opowiem Ci, jak znaleźć pomysł na biznes rękodzielniczy, który pozwoli Ci zarabiać, robiąc to, co kochasz. Jeśli marzysz o stworzeniu czegoś swojego, koniecznie zostań ze mną, a pokażę Ci, jak zacząć. Dlaczego biznes rękodzielniczy to dobry pomysł? Coraz więcej osób szuka produktów handmade, unikatowych, spersonalizowanych, takich z duszą. Możesz zacząć od małych kroków, bez ponoszenia dużych inwestycji i ryzyka i następnie stopniowo rozwijać swój pomysł. To świetna opcja, jeśli zależy Ci na tym, żeby połączyć swoją aktualną pracę z pasją i dorabiać w sposób, który sprawi Ci radość. Własny biznes niewątpliwie daje niezależność i możliwość pracy w swoim własnym tempie. Rękodzieło pozwala rozwijać kreatywność i tworzyć coś, co ludzie naprawdę docenią. No dobra, ale konkret, jak znaleźć pomysł na biznes? Słuchaj, inspiracje znajdziesz wszędzie. W codziennym życiu, w internecie, a nawet w rozmowach z znajomymi czy z rodziną. Pinterest i Instagram to prawdziwa kopalnia pomysłów. Obserwuj, co jest na czasie i obserwuj, co ludzie chętnie kupują. Nie kopiuj pomysłów jeden do jednego, ale na pewno wartościowym doświadczeniem będzie próba odtworzenia czegoś, co Ci się po prostu podoba, tylko po swojemu, na zasadzie inspiracji. Jest duża szansa, że wyjdziesz ze swojego myślowego pudełka, nauczysz się nowej techniki albo po prostu na tej bazie przyjdzie Ci do głowy zupełnie nowy pomysł. Obserwuj swoje otoczenie, co może być potrzebne w Twojej społeczności, co może być potrzebne Twoim znajomym. Pamiętaj, że właśnie te najlepsze pomysły przychodzą w trakcie rozwiązywania czyichś konkretnych problemów. Przykładem może być brak odzieży w nietypowych rozmiarach. Pomyśl, co sprawia Ci największą radość. Może to być szycie ubrań, dodatków albo jakichś akcesoriów. Zastanów się, co możesz stworzyć z materiałów, które masz pod ręką albo które możesz odzyskać od znajomych. Czasem takie ograniczenia albo te rzeczy, którymi dysponujemy wokół, rodzą nam najlepsze pomysły.
Przed Tobą kilka przykładowych biznesów rękodzielniczych i zobacz, co inni tworzą, być może w Twojej niszy. 1. Personalizowane dodatki, zabawki i odzież dla dzieci. Rodzice uwielbiają unikalne, dobre jakościowo ubranka dla swoich pociech. Zobacz takie marki jak Amelowe Art, Chapka, Lalka Mitu. Popularne są ręcznie robione akcesoria. Kosmetyczki, pojemniki, akcesoria do włosów, kosze lub dodatki do domu. Tutaj podejrzyj takie marki jak Dot Desire, Poduszkowe Love, Vintage Label Shop. Kolejny pomysł to ekologiczne dodatki i ubrania upcyclingowe, na przykład wielorazowe woreczki na owoce, torby na zakupy czy produkty z recyklingu. Tutaj zobacz markę Tkanki, Franklin Craftware, Get Swap Wear. Kolejny pomysł to ozdoby do domu, takie jak na przykład poduszki, narzuty, zasłony szyte na miarę, czy słuchajcie, nawet tekstylne obrazy. I tutaj jako inspirację podejrzyj takie marki jak Kiki & Co, Morgan by Young lub Piubello. To nie koniec pomysłów. Kolejny to ubrania na zamówienie, szczególnie dla osób o nietypowych wymiarach lub produkty personalizowane. Zobacz takie marki jak Haftex, Malia Art albo Petit Pants. Kolejna nisza to ubrania i akcesoria dla zwierząt. Zobacz takie marki jak Pet Studio, Dogs Dream Store lub dogco.pl. Mamy już pomysły na produkty, no ale teraz pytanie, jak przetestować ten swój zaprojektowany produkt. Uszyj kilka próbek swoich produktów i pokaż je w grupach na Facebooku, takich jak na przykład nasza grupa wsparcia Szycie Online. Następnie zbierz opinie. Zapytaj, co ludzie myślą o Twoich projektach i czy chcieliby w ogóle coś takiego mieć i czy zdecydowaliby się na zakup. Rozmawiaj ze swoimi potencjalnymi klientami, dowiedz się, czego szukają i postaraj się dopasować ofertę. Następnie wypróbuj sprzedaż na małą skalę, na lokalnych targach lub online. Możesz także spróbować wystawić swoje produkty na platformach, takich jak na przykład Etsy czy na OLX-ie. Załóż koniecznie fanpage na Instagramie. Pomysł nie siadł? Nie przyjął się? Nie poddawaj się. Testuj kolejną opcję. Dziękuję, że byłaś ze mną i obejrzałaś ten odcinek. Mam nadzieję, że znalazłaś w nim coś dla siebie i że ten film pomógł Ci znaleźć inspirację na biznes rękodzielniczy. Jeśli potrzebujesz więcej porad, zajrzyj koniecznie na mojego bloga lub do grupy Szycie Online na Facebooku. A jeśli czujesz, że jesteś na takim etapie, w którym chcesz rozwijać swoje umiejętności, zapraszam Cię na nasze kompleksowe kursy szycia i projektowania. Szczegóły znajdziesz na naszej stronie internetowej ultraMaszyna.
Zapraszam Cię do oglądania serii tych filmików. Koniecznie subskrybuj ten kanał, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Do zobaczenia!